Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. To znowu ja nadaję dla Was. Tym razem, jak jesteście w stanie zauważyć, jestem na szlaku górskim. osiemset osiemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. To już tak, taka całkiem spora górka. Właśnie tutaj schodzimy sobie powolutku w dół. Weszliśmy na górę, posiedzieliśmy trochę, wypiłam piwko. Przyznaję szczerze, to była już sama przyjemność i nagroda tak naprawdę po wejściu na tą górę. Posiedzieliśmy, <laughs> pooglądałam widoki, no i co, no i schodzimy, tak? Powiem Wam szczerze, że jak dla mnie, chociaż nikt nie podziela mojego zdania, lepiej się wchodzi niż schodzi. <laughs> Oczywiście musimy włączyć, włożyć w to więcej siły, ponieważ no, mięśnie naszych ud wtedy e, pracują i e, jednak wiecie, wchodzenie do góry wygląda w ten sposób i po prostu siła opiera się cała na naszych udach. A kiedy schodzimy, no to już jest, wiecie, po prostu w taki sposób. Tylko że ja, żeby nie spaść, schodzę w ten sposób, bokiem. Staram się tak iść i wtedy schodzi mi się szybciej, łatwiej. I tego zdania też nikt nie podziela póki co z moich tutaj <laughs> współtowarzyszy. No ale ile osób takie już przecież wszyscy wiemy, tyle będzie zdań na każdy temat. Powiem Wam szczerze, że w tym roku wybrałam się na wakacje właśnie w górę. Jestem w Wiśle. Jest to <laughs> niesamowity czas. E, chociażby dlatego, że ja kocham góry. E, chyba nie wspominałam Wam tego, ale kiedyś mieszkałam w górach, tak naprawdę w Nowym Sączu. I e, <laughs> naprawdę bardzo fajnie wspominam ten czas, kiedy prawie każdy weekend był przepełniony wędrówkami po lasach, e, różnego rodzaju, słuchajcie, e, ścieżkami, e, wycieczkami, e, po prostu chodzeniem po różnego rodzaju górach, las, górkach, górach, lasach. I <laughs> w górach nie można się nudzić, naprawdę. To już trzeba być genialnym, żeby się nudzić. Chodzeniem nad rzekę, rzucaniem kamyszków, łowieniem ryb, no po prostu na, w górach można robić mnóstwo rzeczy. No i przede wszystkim zimą również, tak? Bo możemy iść na te narty, jeżeli w ogóle próbowaliśmy, no to możemy, może się okazać, że właśnie narty pokochacie, tak jak ja. I teraz właśnie jest lato. <laughs> Jestem na wakacjach w górach, jestem w Wiśle, tam gdzie byłam ostatnio na nartach, z czego też był odcinek. I jest po prostu pięknie. Siedząc już na górze i oglądając te widoki, które tutaj były, a jestem na, gór, na górze so, Soszów, to <laughs> po prostu miałam taką adrenalinę i po prostu te widoki takiej mi energii dodały, że wydawało mi się w pewnym momencie, że one wszystkie są takie, wiecie, na wyciągnięcie mojej ręki, że mogę je tak wszystkie objąć, złapać. Patrzenie na nie dodało mi mega energii, mega pozytywnej na działanie, bo w ostatnim czasie czerwiec był naprawdę okropnym miesiącem i, i prawda jest taka, że niestety lipiec też się zaczął nie za ciekawie. Zaczynają się jakieś po prostu troszeczkę beznadziejne problemy, ale problemy, które no które się gdzieś tam kumulują. E, dlatego, że <laughs> jestem tu tylko sześć dni, postaram się wykorzystać swój czas jak najlepiej. E, będę przebywać w hotelu, który ma basen, ma bardzo piękne widoki, w związku z tym to jest dodatkowy atut takiego wyjazdu. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że no nie każdy może sobie pozwolić na wczasy w hotelu z basenem, ale mimo wszystko, kochani, jeżeli możecie, to cały rok zbierajcie i nie musicie jechać na koniec świata, żeby oglądać takie piękne widoki, żeby miło spędzić czas, żeby się zrelaksować, a przede wszystkim, jeżeli lubicie właśnie aktywne wakacje i dodatkowo nie potrzebujecie nie wiadomo jakich milionów, żeby mieć hotel z basenem. No, powiedzcie, że jest pięknie. <laughs> Nie, naprawdę takie widoki ładują mega pozytywną energią. Tak jak powiedziałam, kocham góry. Niestety nie, nie mogłam tu zbytnio mieszkać, ponieważ bardzo źle na mnie działało ciśnienie. Miałam takie migreny i takie bóle głowy, że potrafiłam cały dzień przeleżeć i mieć zaropiałe oczy. Jeżeli wiecie, o czym mówię, to zdajecie sobie sprawę, jakie to jest uciążliwe w codziennym funkcjonowaniu, zwłaszcza kiedy ma się dziecko małe, bo mieszkałam tu, kiedy moja córeczka była malutka. No jakoś już tak mam, <laughs> że nie, nie mam problemu ze zmianą miejsca zamieszkania. Jakby uważam, że świat stoi dla mnie otworem. Mieszkałam też kiedyś za granicą, ale to może kiedyś indziej Wam o tym opowiem. Natomiast no kocham podróże, kocham góry, kocham zwiedzanie, kocham miejsca właśnie związane z przyrodą, gdzie siedzę, widzę ten ogrom gór i myślę sobie, oh my godness, to nie, tego nie stworzył człowiek. To jest po prostu natura, przyroda i ona zawsze będzie ponad nami. I wtedy myślę sobie, że jednak nie jesteśmy tacy wszechmogący, jak nam się często wydaje. Jesteśmy tylko małymi ludzikami w tym całym świecie. I nawet jeżeli stworzymy w końcu tą sztuczną inteligencję na takim poziomie, że będzie prototypem człowieka, to uwierzcie mi, że ani człowieka, ani tego, co widzimy, nie da się zastąpić. Bo to jest prawdziwe. To jest prawdziwe. Więc kochani, jeżeli chcecie, komentujcie, czy wy również w tym roku spędzacie wakacje w górach, ponieważ z tego, co słyszę, bardzo dużo osób spędza wakacje w górach. Ja w ogóle nie przepadam za <laughs> wakacjami nad morzem. Piach i woda, jak ja to mówię. No ale no niektórym to wystarczy do szczęścia, ale nie ukrywam, że też no lubię morze, także okej. Natomiast no góry jednak to jest to miejsce, które ja kocham e, najbardziej. I z racji tego, że w tym roku udało mi się właśnie tutaj być na wakacjach, to jestem przeszczęśliwa. I e, tak jak powiedziałam, komentujcie, piszcie, gdzie wy spędzacie wakacje, czy również przywiało was do gór, czy może jest, jednak jesteście nad polskim morzem, a może udało wam się jakimś sposobem wybrać za granicę e, z tymi wszystkimi obostrzeniami i tak dalej, i tak dalej. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, że jestem z wami zawsze, nawet jak długo nie wstawiam filmika.